Cześć kochani! No dzisiaj to rzeczywiście przygotowałam już sobie ten kwietnik, on właśnie tak będzie wyglądał. Później sobie coś fajnego tu wsadzę. A tam przygotowałam właśnie tą dzisiejszą wylewkę. Dzisiejszy fraktal to będzie już dwudziesty drugi. No. I naprawdę, naprawdę jest to po prostu y, niesamowicie budujące, bo jak sobie przypomnę, że zaczynałam od pierwszego fraktala i moim zamierzeniem było zrobienie tylko tego tarasu, ale ponieważ mam otwarty umysł i nigdy nie zamykam się we, w projektach sztywno, po prostu pozwalam, żeby moja kreatywność sama jakby komponowała to wszystko, co ja tu robię. <clears throat> Przepraszam. I właśnie tak ona sobie kreuje, że zaczęła rozciągać ten taras i wiecie co, nie wiem, gdzie jest koniec i nawet się nie chcę domyślać. Niech to sobie płynie, płynie z falą życia, tak jak ja żyję, płynąc z falą życia. I nie oglądam się za siebie, oprócz tego, że muszę sprawdzić ten poprzedni fraktal, odtańcząc na nim e, moją melodię, którą zresztą sama gram na flecie. A, I po prostu dalej do przodu i zobaczymy. No, w tej chwili wiem na pewno, że tutaj e, rozciąga się mój parking, tak jak już wspomniałam wcześniej, że to będzie właśnie tak. Samochód będzie sobie tutaj stał, może jakiś jeszcze inny, ktokolwiek przyjedzie e, dla gości. I, i tyle. I po prostu pozwalam się prowadzić. <clears throat> Pozwalam, żeby moja intuicja mi pokazywała drogę. Robię to od dwudziestu pięciu lat z hakiem, myślę, kiedy to zmieniłam swoje życie w jednej sekundzie.
W momencie, gdy zostałam przebudzona do e, rzeczywistości, jaka jest, i przestałam żyć na automatycznym pilocie, który wszyscy mamy, poprzez wrzucone nam od dzieciństwa wszystkie programy, jakie mamy, społeczne, socjalne, rodzinne, nie wiem, narodowe i tak dalej, i tak dalej, religijne. Kiedy zostałam przebudzona z tego i zobaczyłam, że to są tylko programy i że jeżeli robimy tak, jak nas nauczono, jeżeli postępujemy w myśl tych nauk, to jesteśmy na automatycznym pilocie. Po prostu przyjmujemy rzeczy takie, jakie nas nauczyli i ktokolwiek, czy to był rodzic, czy to był nauczyciel, czy, czy to była <laughs> telewizja, mój Boże, broń Boże, przed tym dzisiaj. No i e, po prostu chodzimy na pilocie automatycznym, tak jak samolot. Guzik się wciska i pilot prowadzi samolot, natomiast automatyczny pilot. Natomiast y, żywy pilot może sobie iść na kawę, może sobie pogadać ze stewardessą, <laughs> czy tam cokolwiek on tam chce zrobić w tym czasie, a samolot leci i nic się nie dzieje. I to samo z, z ludźmi, to samo z naszymi umysłami. Jesteśmy na automatycznych pilotach do momentu przebudzenia. No więc ja zostałam przebudzona w dziewięćdziesiątym chyba to był piąty rok. E, no, żeby było śmieszniej, to był to czas świąt Bożego Narodzenia, <laughs> więc chyba najlepszy moment na przebudzenie, na takie nowe narodzenie, bo w tym momencie zmieniło się wszystko. Zmieniło się moje życie, zmieniło się moje spojrzenie na każdą jedną rzecz, na, na całą moją przeszłość, która po prostu się e, zmieniła jak w kalejdoskopie. Ja się od niej uwolniłam i poszłam w świat. Słuchajcie, poszłam w świat. Do tej pory tylko marzyłam o podróżach po świecie, e, wiedząc, że to się nigdy nie ziści. To było absolutnie niemożliwe ze wszystkich względów. Każda rzecz mówiła nie do tej pory, a po przebudzeniu otwarły się wszystkie drogi i mogłam iść i podróżować i robić co chcę. I tak się stało, pojechałam do Anglii. No i tak dalej, nie będę całego mojego y, życia w podróży opowiadać, ale to y, obrazuje y, ten, ten, tą moją wylewkę, ten, te moje fraktale, jak one po prostu, jak się je uwolni od jakiegoś sztywnego planu, jakiegoś sztywnego założenia i pozwoli się temu samemu komponować, płynąć z falą, otworzyć umysł i przestać pilnować się tych reguł i zasad, które w nas wpojono, jak co powinno się robić.
Bo właśnie to trzyma nas w niewoli umysłu. To jak coś powinno się robić. Ja się z tego uwolniłam i robię sobie tak, jak mi się podoba, jak w danym momencie czuję, jak mi intuicja mówi i sobie po prostu robię. Nie wiem, czy fachowiec by powiedział, że ja to dobrze sobie przygotowałam, ale mało mnie to obchodzi. Obchodzi mnie to, że na moją e, skromną główkę, <laughs> która nie jest jakaś bardzo mądra, to wygląda na to, że mi e, spełni moje oczekiwania i że będę mogła dalej sobie ciągnąć potem tam i tam, jak to tam dalej będzie szło. Także ym, wiecie co, jeżeli ktoś z Was jeszcze się trzyma zasad i reguł, które nam wpojono, to żyje przeszłością, to żyje w automacie i, i, i na programie, tak jak maszyna, nie wiem, pralka automatyczna. Włącza się dany program i tylko tak można, nie można już zboczyć z tego. Ten program musi się wypełnić do końca. I myślę, że lepiej by było wyłączyć ten program w ogóle i sobie sterować ręcznie swoim samolotem życia. Tak jak ja to robię. Może się komuś podobać albo nie, ale ja to robię dla swojego podobania i myślę, że każdy ma prawo robić dla swojego, tak jak jemu się podoba. I tyle. Kiedyś był taki e, żart, taki kawał żart, e, który brzmiał, takie pytanie. Jest duże czarne, ma trzy nogi i wisi na ścianie. I każdy tam sobie wymyślał i wymyślał i to i tamto, co to może być. W ogóle nic praktycznie nie przychodziło normalnego do głowy. A odpowiedź brzmiała fortepian. I wytłumaczenie, wyjaśnienie tego jest takie. W moim domu, w moim życiu ja mogę sobie na ścianie powiesić, co ja sobie życzę. To, co mi się podoba. I to jest właśnie to. Taki y, obraz y, jakiś y, tego, co my możemy zrobić. Możemy sobie nawet fortepian na ścianie powiesić. Dlaczego nie? Jeśli się komuś podoba, kogo to obchodzi? To jest mój dom i ja w moim domu robię, co chcę. I to samo robię na moim terenie, co chcę. I każdy ma takie same prawo. Uwolnijcie swoje umysły, moi kochani, i róbcie dokładnie to, co czujecie, a nie to, jakie są zasady wpojone wam przez kogokolwiek. Bo to jest nieprawda. Zasady to są niewidoczne kraty. Wyjdźcie z tego więzienia i uwolnijcie swoją kreatywność.
Wierzę, że wam wyjdzie to nawet piękniej niż mnie i lepiej, bo każdy w swoim życiu powinien robić to, kim jest, a nie to, kim inni oczekują, żeby był i robił. No to zabieram się za robotę, za moją kreatywność. Na razie.
No to co, kochani moi? dwudziesty drugi skończony. Następnym razem dwudziesty trzeci. Ale chciałam coś powiedzieć. Dzisiaj rano dostałam bardzo miły komentarz od mojej ukochanej kuzyneczki. Cześć, Ewuniu. E, sugerujący mi, że skoro jest niedziela, to powinnam odpocząć i ubrać ładną sukienkę i, i tyle, i spędzić ją sobie inaczej. I jednak wracając do tej porannej mojej rozmowy, czyli tej wstępnej, to, mm, to są po prostu konwenanse. Czy to jest niedziela, czy środa, czy piątek, to nie ma znaczenia. Dlatego, że te konwenanse są tym ograniczeniem, e, które blokuje całą kreatywność. Wszystkie konwenanse to są po prostu niewidzialne kraty, jak już o tym wspomniałam. I to, co ja robię, to nie jest praca. To nie jest praca i nie jest ona ciężka. Fizycznie oczywiście, no wiadomo, czuję w kościach, jak dużo zrobię. I e, fajnie jest wtedy usiąść, wypić sobie herbatkę czy kawkę i, i tyle, i odpocząć, i, i poczuć się przyjemnie. Ale najprzyjemniej to ja się czuję, kiedy właśnie kreuję, ponieważ to nie jest praca, to jest kreowanie, to jest e, tworzenie jakiejś sztuki. I to jest moja sztuka. Um, W momencie, gdy kreuję, odczuwam błogostan. I mówię poważnie w tej chwili. Dlatego nie można e, takiego uczucia błogostanu nazwać ciężką pracą, czy w ogóle pracą, ponieważ jest to jakby nagroda za całe życie, które spędziłam w poszukiwaniu właśnie tego błogostanu.
Przypuszczam, że większość z Was wie, jak się czuje błogostan, co, co to jest za uczucie. A jeżeli nie wie, no to powiem, to jest takie uczucie bardzo podobne, bardzo zbliżone, choć nie dokładnie to samo, do zakochania. Jeżeli kiedyś, kiedykolwiek byliście, byłyście zakochane, to po prostu wiecie, że, że to jest tak niesamowite uczucie. A, jest, a to uczucie nie, nie wynika z tego, że jest jakiś ktoś, komu, kogo darzymy miłością, tylko raptem znajdujemy się w tu i teraz. Bycie w stu procentach w tu i teraz powoduje takie uczucie. Dlatego e, artyści, malarze, e, czy w jakiejkolwiek e, branży artyści są po prostu niestrudzeni w swoim kreowaniu i dla nich konwenanse nie są istotne. No, słyszał ktoś kiedyś o wielkim artyście, który e, nie pracował czy, czy nie tworzył w niedzielę. Jeżeli przyszła wena twórcza, to niech to będzie sobie niedziela albo sam najświętszy dzień roku. Nie ma znaczenia. Bo wena twórcza to tak naprawdę jest stara nazwa tego, co my dzisiaj nazywamy byciem w tu i teraz, byciem w teraźniejszości. I to powoduje właśnie to otwarcie na kreatywność, otwarcie na, na połączenie z własną duszą. Bo nasza dusza przyszła tutaj, przybierając to ciało, na ten świat po to, żeby właśnie doświadczyć tej kreatywności, żeby doświadczyć siebie, jaką jest naprawdę. I tylko w momentach bycia w tu i teraz um, ujawnia się ta nasza dusza, czyli to, kim naprawdę jesteśmy. I wtedy nie ma znaczenia żaden konwenans, nic. Więc, kochania, kochana Ewuniu, e, wiesz, odpoczynek jest to słowo bardzo nie, nieodpowiednie w tym momencie, bo gdybym nie zrobiła tego, wtedy straciłabym ten moment poza czasem, poza tą śpiącą rzeczywistością, w której większość ludzi żyje. Choć w większości czasu jestem w tu i teraz i jestem zawsze bardzo wewnętrznie spokojna, bardzo e, z, zharmonizowana e, z całością, z, z tym, co mnie otacza.
Ale ten moment, kiedy ja coś kreuję, to jest wyjątkowy moment w życiu, który wyprowadza nas poza czas i przestrzeń. Wtedy nic poza tym nie istnieje. I tym pięknym akcentem żegnam się do dwudziestego trzeciego. Hej! Do zobaczenia.